Słuchajcie, wciągnęło mnie Motorbike Evolution dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ja jestem Angel sześć sześć sześć, Tester Gier i dzisiaj zrobię coś, czego kompletnie nie planowałem, ale stwierdziłem, że to będzie dobre wyzwanie. E, do tej pory jeździłem, e, w tej serii gier, e, która no wcześniej nazywała się, e, Engine Evolution, teraz mamy Motorbike Evolution, ale na kanale z dopiskiem Evolution znajdziecie więcej gier, a dojdzie jeszcze jedna. Słuchajcie, zobaczcie na to. Kupiłem skuter. Są dwa skutery w tej grze, zwróćcie sobie uwagę. Lespo ma parametry jeden pięćdziesiąt sześć, jeden pięćdziesiąt dziewięć i dwa powyżej dwójki, czyli słabo przyspiesza, mm, słabą ma prędkość maksymalną, ale doskonale powiedzmy hamuje. A mój z kolei, na który się zdecydowałem, jak widzicie, ma wszystko identyczne. E, jak się to ma do, e, motorów? jeden osiemdziesiąt sześć na wszystkim. Do tej pory w tej klasie jeździłem motorem z szybszym, e, przyspieszeniem i z większą prędkością maksymalną, ale z gorszymi hamulcami. Biorę, e, wybieram mój motorek. E, tam w tle stoi, e, mój bohater, że tak powiem. No i nie pozostaje nic innego jak dołączyć do dwudziestu pięciu graczy, z którymi zaraz mogę się spotkać. No i zaczynamy, słuchajcie, przewo-, e, przeciwnicy dopisują pod kątem ilości. E, ja sobie zrobiłem takie rozgrzewkowe dwa trzy wyścigi. Po-, na dziewiątym miejscu startowym jest Dirty Harry, e, i nie wiem, czy on lubi, e, ten film o brudnym Harrym, ale jego jazda zdecydowanie moim zdaniem jest brudna, przynajmniej, e, nie był, e, to fair z nim wyścig, no ale zobaczymy, jak mi pójdzie. E, tu już widzę, że przepychanki na samym początku. Bardzo dziękuję temu, e, zawodnikowi, bardzo fair się zachował, spychając mnie kompletnie bez sensu. Ale tak to cóż w tej grze jest. E, ja wykorzystuję swoją dobrą znajomość tras i proszę bardzo, pomimo jednej wywrotki, mm, już jestem, e, tutaj, e, o, na trzecim miejscu. No pięknie. No ale Rogalik stwierdził, że on mnie stratuje. A Rogalik wygląda po niku, że jest z Polski, więc mu po polsku za chwilkę podziękuję chętnie.
No proszę, proszę. Skuter ma e, słabe hamulce, ale ma dobrą prędkość maksymalną i e, to mnie, słuchajcie, ratuje w e, wyścigach, gdzie są długie proste, bo na długich prostych jestem w stanie e, nadrabiać. E, no i zobaczmy. Na razie mamy najszybsze okrążenie. Ja się po prostu skupię w tym momencie na tym, żeby e, utrzymać moją przewagę. Mam około dwóch sekund, jak widzicie, na Big Daddy Bolo. E, zobaczymy. Powiem wam, że mm, jestem pozytywnie zaskoczony, jak się tym skuterem jeździ, e, bo e, myślałem, że to będzie kaszanka. Idzie tym skuterem wygrać. Owszem, jak traficie na bardzo dobrego gracza, e, no to nie ma szans wygrać, bo są motory, które są lepsze pod kątem parametrów od tego skutera, więc e, dobry gracz plus dobry motor, czy też najlepszy, to to jest praktycznie nierealne, żeby wygrać, ale e, mam wtedy nawet satysfakcję z tego, że e, jeżdżę powiedzmy takim gdzieś po środku e, urządzeniem, no nie, no maszyną e, i e, udaje się to e, wygrywać. No my w tym momencie oglądamy, słuchajcie, tradycyjne powtórki na zakończenie e, wyścigu. Ta trasa jest w miarę krótka, no i za czternaście sekund następny. O proszę, Big Daddy Bolo. Cześć Polska. Aha, fajnie, napisałem cześć Polska i jakaś cenzura mi się włączyła na czacie. Nie mam pytań. Ja tylko napisałem Hello Poland. No fajnie, cześć Polska mnie ym, cenzura, a jak napisałem to po angielsku Hello Poland, to jest wszystko ok. Nie mam pytań. Właśnie czasami dziwnie to wszystko działa. No dobra, o kurde. Dlaczego mnie przełączyło z widokiem? Wracam za moją kierownicę. Tak mi się tu jeździ najlepiej. O, nie ma masakry w pierwszym zakręcie. Jestem bardzo zaskoczony tym. No, staram się jechać fair, więc jak widzicie minimalnie tutaj hamuję. Ale to jest trudne, żeby y, utrzymać, że tak powiem, swoją żądzę e, wyprzedzenia kogoś. Zobaczymy, co mi się uda na tej trasie zdziałać.
Jeżeli nie będę miał więcej kolizji, no niestety tak jakbym wjechał pod maszynę i automatycznie e, gdzieś położyłem chyba skuter na trasie, no mówi się trudno. E, szanse tu jakieś na pewno są jeszcze na wyższy wynik i będziemy walczyć. Wykorzystuję na pewno, jak mówiłem, na prostej e, moją większą prędkość. No i teraz. Tu widzę, że też jedzie skuterem gość. Nie chcę popełnić błędu. Ech. Napiszemy sorry, bo w sumie e, poczuwam się do tej jednej e, na pewno wywrotki, która miała miejsce. E, no, jest jak jest. Myślę, że jak na odcinek o skuterze, który jest w stanie rywalizować z motorami, nie jest źle. Proszę bardzo. A, mieli szybsze okrążenia. Henderson, Biochni. No, no, no. No zobaczmy, jak będzie na następnej trasie. Jak się spisze skuterek. To była drobna reklama e, innej wersji z serii e, Gier Evolution, e, bo jest, jak to się tam nazywa? Ojejku, zapomniałem. Formuła Evolution chyba to jest. Zrobiłem o tym materiał. E, delikatnie gorzej uważam się jeździ niż e, w Motorbike Evolution, ale, ale jeszcze cały czas mam jedną grę do przetestowania i zamierzam e, wkrótce ją e, przetestować. Dobra, tego typka muszę tu puścić. No i wykorzystajmy moją dobrą prędkość. E, zero osiem zero dziewięć. E, cały czas tutaj. Aj. O, straciłem. Miałem zero osiem zero dziewięć, a już mamy zero dwa.
Chciał mi tu wejść od lewej zdecydowanie. Zobaczmy, jeżeli następny zakręt uda mi się e, wytrzymać. Jest bardzo blisko, bardzo blisko. Dojdzie do e, kraksy. No nie powiem, żeby Fer tam wjechał pode mnie, no ale trudno. Znowu mamy drugie miejsce. Oddał. E, sam tak czasami robię, że potrafię oddać pozycję, jeżeli e, naprawdę świetnie się z kimś ścigałem. Mm, no i co? Możemy na przykład pooglądać, jak wyglądają wypadki ludzi w tej grze. E, możecie też sobie pooglądać, jak wygląda kustomizacja motorów, strojów. E, mnie mój e, bardzo czerwono-czarny zestaw się podoba. E, chociaż e, być może zrobię tak, że jedno będzie czerwono-czarne, a drugie będzie czarno-czerwone, żeby był taki kontrast. Dwa moje ulubione kolory. E, o proszę, z Ukrainy e, był, e, jest Mikka Tern. Ale ciekawostka, Kulune R, motor, którym jedzie, e, jeżeli dobrze kojarzę, jest to, nie wiem czy nie płatny motor, a na pewno jeden z najszybszych w całej grze. Przynajmniej w tej kategorii, oczywiście e, drugiej. No z jednej strony cieszę się, że wygrałem, a z drugiej strony hmm, taki lekki niedosyt. Powiem wam, że strasznie dziwnie się w ogóle czuję, e, no grając w kasku, tak, bo kask jednak zakładam, jak e, jeżdżę na motorze. E, I jakoś to się inaczej odczuwa, bo no taki kask naprawdę waży sobie troszkę, e, więc e, no takie lekkie ruchy głową i to wszystko czuć tą wagę. No i najgorszy pierwszy zakręt. No niestety kolega zacieśnił go przede mną, będąc, no i mieliśmy kolizję. E, ale jeszcze nic straconego. Nie wiem, jakie miałem szczęście, że e, nie, e, nie doszło tutaj do e, kraksy. No na niektórych trasach jest to bardzo, bardzo mm, trudne.
Tak, muszę rozczaić to, wykumać, bo czasami się pojawia żółty komunikat o e, kolizji, a te, teraz był na przykład czerwony. I czy to oznacza, że gra uznaje, że e, za jedną z tych kolizji jestem ja odpowiedzialny? Jak tutaj e, to e, ma miejsce? E, no nic, powalczmy chociaż może teraz o najszybsze okrążenie. Zobaczymy, czy to mi się uda. E, dość ryzykownie na tej tarce. Oj, teraz też. To nie był dobry ruch, ale tu widzę, że chłopaki ze sobą walczą ostro. Więc zobaczmy. No i teraz tylko, żebym nie miał z nim kolizji. No to znowu drugie miejsce. I najszybsze okrążenie dla mnie, a jednak nie. Mika Tern e, poprawił mój czas, więc zepsuł mi e, humor. No i trzecie miejsce ma Mika, e, więc w sumie polsko-ukraińskie podium. E, na ten temat nie będę wchodził w grę, w, w, no, w rozmowę. Natomiast co, może jeszcze jeden, dwa wyścigi się e, przejadę, żeby wam e, pokazać, e, że skuterem można wygrać z motorami. Oczywiście z motorami, e, no nie tak, e, nie takimi potworami, tak, ale w końcu jesteśmy dopiero w drugiej klasie e, z e, e, napiszemy Gratki Big Bag Big Bad Bolo, dobrze napisałem? E, czasami sobie lubię popisać z zawodnikami. No i lądujemy w środku stawki. E, pff, hmm, czy to dobrze, czy to źle? E, tor jest kręty, więc e, no różnie może być. Tu ktoś po rusku chyba. Knobock, kot, nie wiem co tam. Startujemy niestety z zewnętrznej, więc będę musiał spróbować zacieśniać od razu. Eee, co tu się stało? Przyznam, że nie do końca rozumiem ten wypadek, który miałem. Ale za to rozumiem to, że walczę znowu o pierwsze miejsce. Tylko tym razem e, nie ma tutaj e, tych zawodników, z którymi do tej pory walczyłem. A są jacyś inni. Tu jest bardzo ostry zakręt. I tu będzie taki zacieśniający się.
Proszę bardzo, poprawiłem swój czas. To mnie bardzo cieszy, ale bardzo blisko zobaczcie, jak Mikka mi siedzi. Mikka jest poniżej sekundy, to jest bardzo mało i bardzo dużo czasami jak na e, wyrównaną e, walkę. Zobaczymy, jak to tym razem będzie. E, no, jak na skuter e, i dobrych graczy, a widzę, że tutaj e, są na serwerze dobrzy e, gracze, to myślę, że można być zadowolonym z tego, e, co tutaj ma miejsce. No, ja nad Mikką zwiększyłem przewagę, być może on odpuścił. Wygrał Maximus tym razem. Cieszy mnie na pewno to, jak widzicie, że cały czas jestem w czubie i to jest bardzo fajne. I dam sobie jeszcze tą jedną szansę, bo tak powiedziałem, że jeden, dwa wyścigi jeszcze pojadę. Mam nadzieję, że będzie jakaś inna trasa, żeby się nam nic nie powtarzało na odcinku. No i słuchajcie, już teraz zapowiem, że <coughs> e, zrobię jeszcze z tej kategorii jeden, myślę, odcinek. E, kupię jeden z tych e, najszybszych e, motorów. E, zobaczymy, jak się nimi będzie grało. E, nie rozumiem czasami, czemu ludzie robią takie rzeczy. Romana Turych. Może to jakaś dziewczyna? Oj, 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 ile tutaj, delikatnie mówiąc, ze wschodu mamy e, graczy. To była lista startowa. Startowałem z dziesiątego pola, skończyłem na drugim, a Maximus startował z czwartego, skończył na pierwszym. Kto zrobił lepszy progres? No, to ocencie sami. E, ja wiem swoje. W końcu ja przeskoczyłem o... E, ile? osiem z dziesiątego na drugie. osiem pozycji. A on raptem z czwartego na pierwsze. No ale... Great Race, Angel. Thanks, e, Mikka. Muszę mu napisać, żeby sobie oglądał potem na YouTubie. E, dobra, wolałem odpuścić gościa, bo coś czułem, że to by się skończyło kolizją. E, wybrałem, że tak powiem, mądrość. No i kto z przodu? Znowu inne towarzystwo, chociaż jest Maximus, jest Mikka.
Ale na czoło ja się tym razem wysunąłem. E, spróbuję utrzymać tutaj e, to prowadzenie. Muszę natomiast patrzeć, e, co robi Maximus, co robi Mikka, bo... O proszę, Maximus już jest drugi! No, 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 Mikka e, jest na czwartym miejscu. E, miałem przez chwilę najszybsze okrążenie, mm, ale już go nie mam. No, nie wiem, co Maximus robi, ale spróbujmy odzyskać, co straciliśmy. Już słyszę za sobą dojeżdżającego następnego zawodnika. Aj, aj, aj. E, źle z hamowaniem zrobiłem. Tu chłopaki będą się bić. A, bo to jest... E... Proszę, proszę. Maximus znowu wygrywa. Good race. E... Ja nie zdążyłem mu tego napisać. Dobra. My last race. Zobaczmy. Jak się więcej gra w tą grę, to wam powiem, że... E... Ojejku, wszyscy tacy... No liczyłem, że gdzieś tutaj w tym całym... E... W tym całym e, pobojowisku uda mi się przetrwać. Niestety się nie udało. A teraz chyba ja, delikatnie mówiąc, wypchnąłem gościa. No i Mikka jest e, pierwszy. Czy mi znowu przyjdzie mm, e, podzielić los tylko drugiego zawodnika? E, zobaczymy. No, e, co tu dużo mówić. E, z jednej strony drugie miejsca mnie bardzo zadowalają, e, zwłaszcza że e, tutaj e, ilość e, zawodników, która bierze udział graczy, no nie jest mała, tak? Zobaczmy sobie, szesnastu wystartowało w tym momencie. Ale proszę bardzo, najszybsze okrążenie należy do mnie.
Tu ktoś niestety się wywalił. Fajnie, że ci dalsi zawodnicy, że oni nie blokują jakby e, gry tym lepszym i po prostu są e, niewidzialni. E, to jest e, zdecydowanie lepsze. No i e, wyścig się kończy, znowu drugie miejsce. E, myślę, że pokazałem wam doskonale, że skuter to jest fajne narzędzie w tej grze do ścigania się. Mm, natomiast e, fajnie też, że w tej grze nie ma e, aż tak dużo tych skuterów, e, bo jednak chyba motorami się e, fajnie jeździ. Thanks for racing. Bye. No i tym samym... O, przegapiłem moment na rozłączenie się, wygląda na to. Hmm. No to jakby to wam powiedzieć, macie bonusowy jeszcze materiał. A może teraz wygram? Mikka jest. Maximusa widzę nie ma. Ale z Mikką będzie dobry pojedynek. Tutaj e, jak się jedzie już... E, no. No ale co ty, chłopie, robisz? Ty się zatrzymałeś na tym zakręcie. Czuję, że mi w tyłek wiedzie. A jednak nie. Trzy okrążenia. Ta trasa jest trudniejsza, bo to pierwsze hamowanie jest trudne. Tu bywa trudno. Tu trzeba się mocno shamować i szybko wyjeżdżać. Natomiast czy to by oznaczało, że mając dwie sekundy przewagi mam szansę zakończyć odcinek zwycięstwem? No, byłoby to bardzo, bardzo fajne, ale żeby móc myśleć o zwycięstwie, trzeba dowieść to zwycięstwo, więc robię co mogę. Zaczynamy w tej chwili już ostatnie okrążenie. Tu trzeba było się schamować. Tu śmigać, tu delikatnie tylko dotknąć hamulec, tu mocne dohamowanie na dwa razy jeszcze takie poprawione troszkę, żeby się szybciej złożyć. Oj, tu, tu źle, tu był mój błąd.
Ale już nie mogę się doczekać powrotu do motocykli, słuchajcie. E, jest zwycięstwo. See you next time. Czy będziemy oglądać, jak oni sobie jeżdżą? E, trzydzieści pięć sekund do końca. E, o, o, też jest skuterek. Ondra. Mikka. Mikka widzę, że nie, wyścig się nie ułożył po jego e, myśli. I'm a new player. Z którego ja startowałem? Z piątego skończyłem na pierwszym. E, Mikka startował... Gdzie jest Mikka? Mikka startował z szóstego i skończył na dziesiątym. No i niestety tacy gracze się też zdarzają, którzy po prostu e, przeszkadzają, no ale mówi się trudno. Teraz wychodzimy już do garażu. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jestem Angel six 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 Tester Gier. E, jeśli chcecie, możecie napisać w komentarzu, czy wolicie, żebym kupił Vincentusa z parametrami dwa dwa i mniej więcej jeden siedem, czy y, wolicie, żebym kupił e, kolumnę e, dwa okolice dwadzieścia, dwa dziesięć i jeden sześć, jeden pięć. E, no to może być ciekawy odcinek. No i potem będę kupował e, klasę trzecią i tak będziemy sobie podążać dalej w karierze, bo jak widzicie trochę kredytów i e, punktów doświadczenia mam nazbierane. Do zobaczyska w Sidecar Evolution, którego reklamę właśnie teraz oglądacie. Cześć, siema!